Na stole mam plazmę i konsolę Hennessy, a w telefonie dla dostawcy specjalny dzwonek.
Tu, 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 tu.
Prawo pierdolcie, nas to relaksuje i zwalniam czas i lewituję.
O kurwa, zintowałem. Podwójnie, dobra, na czas go teraz. Jezus Maria. On jest osrany, on wie, że gra ze mną. Ja zintowałem strasznie, widzowie. Strasznie zintowałem. To jest taki int, ale on wie, że gra ze mną i przegra. Patrz, ja jeszcze, on jeszcze słyszy streama i teraz wkurwiony go wyłącza. Widzicie? Już czasowo nie daje rady. A ja cały czas skutecznie do przodu, jak po swoje. O kurwa, jeszcze zintowałem. On nie wziął, mówię. Ręce sparaliżowane, primów. Kurwa, zasrany cały, co ty robisz? Intujesz, po co? Po co? No i już koniec. Puściła mu psycha, zwieracze, wszystko i jest zły na mnie. No sorry, ale prawdę powiedziałem. Widzicie? Psycha, widzowie, psycha. I no, napisał do mnie X D D D D D na priwa. <laughs> No.